Cześć, witajcie. Dzisiaj taki troszkę luźniejszy filmik. Z racji tego, że było sporo, sporo, no były zapytania o to, z jakiej literatury ja korzystam. Także oto i ona. I tak e, chciałbym Wam przedstawić według mnie ciekawe pozycje, które w miarę sensownie, w miarę prosto opisują hmm, no, tematy gleboznawstwa, tematy już samego, samych roślin. I tak oczywiście książek różnych jest dużo. Tak jak widzicie, może gleba, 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 gleboznawstwo, podstawy <laughs> nauki o glebach. Ja bardzo lubię tematy gleby i głównie tym się interesuję. No i wiadomo, no i tym wszystkim, co jest powiązane z tym. Oczywiście do tego dochodzi też mikrobiologia rolnicza, mikrobiologia gleby, mikrobiologia nawozów organicznych, także tutaj też sporo w tym temacie jest. I z takich właśnie ciekawych, ciekawych książek, no to oczywiście te książki są tak jak gdyby najnowsze. Jest to Nawożenie roślin uprawnych profesora Witolda Grzybisza. Dwa tomy. Na internecie te dwa tomy około sto pięćdziesiąt złotych kosztują, ale naprawdę bardzo fajne książki w miarę, no może takim nieprostym do końca językiem, ale naprawdę są bardzo fajne. Tutaj ja już mam sobie trochę pozaznaczane takich, o tak jak takie tabelki, czynniki kształtujące dostępność i pobieranie wapnia przez rośliny uprawne. I tak jak widzicie, tutaj macie wszystko, wszystko pokazane, po kolei składniki są naprawdę, pobieranie, sam morfologia roślin, fizjologia. No jest sporo takich ciekawostek. Naprawdę warto te dwie książki mieć. Tutaj w tej drugiej tak samo są ciekawe. E, zaraz Wam pokażę jeszcze fajną ciekawostkę. Przykład graficzna prezentacja faz krytycznych roślin względem azotu i miejsc współdziałania z poszczególnymi składnikami mineralnymi. I tak jak widzicie, Krzywą azotu i w jakiej fazie jaki mikroelement. Bardzo fajne takie rzeczy są. No wiadomo, książka ma więcej z... No jest tego naprawdę, jest, jest, aby tylko ch- chcieć czytać i to naprawdę polecam każdemu. Yy, jadąc dalej, yy, Gleboznawstwo, Andrzej Mociek. Ta książka nowa kosztuje około osiemdziesiąt złotych, także nie jest droga. Temat gleboznawstwa, takie no, poznania swojej gleby, o coś się rozchodzi. Myślę, że to jest bardzo fajna książka, w miarę też przystępnie to wszystko tłumaczy. I tak jak widać, można no po prostu procesy glebotwórcze poznać i to tak jak widać, to są przykłady podane, o co chodzi, skały macie, no, macierzyste, cały proces glebotwórczy. Naprawdę też fajna książka, też ją polecam. E, chemia rolna, akurat mam tą i zaraz e, e, czekajcie, gdzie jest e, druga kurza twarz. E, mm, kurczę, teraz a <clears throat> tu jest na przykład starsza opcja, to jest, zobaczcie, siedemdziesiąty drugi rocznik i powiem wam, że w tej jest, w tej starszej jest lepiej opisane niż ta jest nowsza z dwa tysiące pierwszego i powiem wam naprawdę, że w tej starszej chemii rolnej, zobaczcie, czyli to jest i takie jest, <clears throat> o, i tutaj jest naprawdę <clears throat> lepiej to opisane, bardziej szczegółowo, mimo że wcześniej mieli no mieli po prostu dużo, dużo mniej, o tak samo jak tu przy kationach, energię wymiany kationów i tutaj naprawdę, no jak mówię, w tych starszych książkach, mimo że mieli gorsze aparaty badawcze, że tak powiem, to jest lepiej opisane niż w tych nowszych. Kolejna fajna książka, to też odnośnie tak jakby bardziej współdziałania, tylko że to jest już z angielskiego przetłumaczone, jak się nie mylę. Tak, to jest pewnie przekład, ale też jest fajna tych panów. Kolejna fajna książka.
No, zobaczcie, to jest osiemdziesiąty drugi rok takich autorów. I tutaj co jest fajne na przykład w tej książce, zobaczcie, zaraz wam pokażę. No to to wiadomo, najpierw takie ogólnie tematy w tych książkach się powtarzają, bo tak jak mówię, lubię tematy gleboznawstwa, no i tak jak w każdej książce skład mechaniczny i tak po kolei próchnica, wszystko jest tak, w jednej jest bardziej, w jednej mniej omówione, ale o co mi się rozchodzi w tej książce, żeby wam pokazać. Zobaczcie, ile tutaj jest na przykład cynk, cynk w glebie, ile tu jest stron o cynku, pobieranie cynku przez rośliny, cynk w roślinie, rola, wpływ cynku na plonowanie i jakość plonów, znaczenie cynku dla zwierząt. Zobaczcie, ile tu jest stron dla jednego mikroelementu i wszystko jest bardzo fajnie roztłumaczone tutaj w tym, każdy mikroelement. I tak nawet zobaczcie inne pierwiastki, sód, krzem. Zobaczcie, ile ich tu jest. Glin, ołów, fosfor, fos, no, fo, fluor. Także naprawdę jest fajna książka. Fajna naprawdę książka. Też jest w miarę przystępnie to wszystko opisane. Mówię, wiadomo, niektóre treści się powtarzają, ale te na przykład książka, te w sumie takie wykupuję takie na wyprzedażach, na wyprzedażach z bibliotek, wysprzedają takie książki. To nie są czasami drogie, czasami po dziesięć złotych naprawdę książka jest, także to jest śmieszny pieniądz. Mm. Te gleboznawstwo też jest fajne, tylko te akurat jest droższe. Jeżeli jeszcze są w nim wszystkie mapki, to już też jest kilkadziesiąt złotych. Ale co jest w niej fajnie, jeżeli ktoś szuka tematów kationów, tematów kationów, to tutaj są fajne podane, fajnie są mm, podane przykłady. E, czekajcie, teraz tak na szybko, tu pewnie nic nie trafię. Fajne są właśnie podane przykłady gleb i są podane przykłady, jak kationówka w tych glebach wygląda dla poszczególnych typów gleb. Także bardzo, też bardzo fajna, ale tak jak tutaj widzicie, no odnośnie, no odnośnie gleb, różnych gleb, umówione typy gleby i tak jak mówię, jeżeli z kationówki coś byście chcieli jakby ogarnąć, to jest fajna książka, tylko jak mówię, jeżeli jest z kompletem, czekajcie, bo tak na szybko, jedną ręką to mi ciężko jest znaleźć. O, widzicie, całe takie, no po prostu No. Mówię, fajna książka, żeby zrozumieć kationówkę. No teraz wam nie pokażę. Mówię, jak na szybko chcę co znaleźć, to, to akurat uciekają mi te tabelki. Mówię, są tabelki takie przykładowe, na przykład kurza to. No widzicie? Teraz na szybko to wam nic nie znajdę. No ale mniejsza. Polecam też, jaki tu jest autor, zaraz wam powiem. O, widzicie? I to jest, który to jest rocznik tej książki? Zaraz zobaczymy. dziewięćdziesiąty dziewiąty. Także mówię, to jest naprawdę spoko. Jeżeli mówię tak jak do kationówki, to polecam bardzo. Też kolejna fajna książka. Tak właśnie, to jest, to jest ten przekład i tutaj jest też trochę odnośnie kationówki, o powstawaniu gleb, o różnych typach i tak. O, na przykład mówię, wszystko, w każdej książce jest jakiś ciekawy fragment, który jakiś temat lepiej porusza i w jednej jest jedno lepiej poruszone, w drugiej inny. Tu jest też fajna, fajna książka, ale co, zobaczcie, Rus, Roswell, Russell, tak dobrze mówię, Roswell, Russell. Czekajcie, zaraz. I zobaczcie, który to jest rok, pięćdziesiąty ósmy. A też jest naprawdę fajna książka i z tego, co, co mogę wam powiedzieć, te starsze książki zazwyczaj są nawet lepiej omówione niż te, niż te nowe po prostu. Niż te nowe. Kolejna fajna książka. Tutaj też właśnie o na przykład formy występowania zawartości wapna w roślinach. Naprawdę jest takich sporo. W zależności co kogo interesuje, to może znaleźć to, czego szuka. Tutaj jest takich troszkę bardziej książek ciekawostek.
Erozja gleb, nawożenie, to są takie troszkę już, to przewodnik, wybrane zagadnienia, zarys gleboznawstwa. No, o, ta jest też fajna. Mikrobiologia gleby i nawozów organicznych. I to zaraz wam pokażę, czyja, czyja ona jest, czyj to jest i jak to wygląda. Zobaczcie, sześćdziesiąty dziewiąty rocznik, a naprawdę jest fajnie umówione. I to tak naprawdę na grubo umówione biologia gleby. Naprawdę fajnie. I powiem wam, że jest na przykład dużo lepiej umówione tu w tej starej książce, niż na przykład mam mm, taką i ta książka jest mm, teraz wam pokażę, z czternastego roku i w tej książce jest tak bardzo skrótowo cały ten temat omówiony. Kolejna biologia gleby. O, tutaj widzicie zakładki, bo po prostu czytam, nie część książek, tak jak na tym z tego stosiku, to mam praktycznie od deski do deski przeczytane. Z innych książek po prostu mam e, przeczytane fragmenty, które mnie interesują. Te dwie książki całe mam przeczytane, te też. Tę książkę z, widzieliście, z nawet z postów. Tak samo poszczególne składniki, to zobaczcie, przykład ta miedź mnie interesuje i mam tu miedź zaznaczoną. Także jak czegoś szukam odnośnie, to mam pozaznaczane. O, ta książka kolejna fajna, podstawy, ale <laughs> zobaczcie, jakiej to jest grubości, to jest chyba osiemset stron, jak się nie mylę. Ponad osiemset. No i, i naprawdę to są podstawy, <laughs> że tak powiem, naprawdę też fajna książka, sporo można o próchnicy wyczytać. I co, jedziemy dalej. Tutaj dwie książki Kononowej. Próchnica glebowa, jedna jest starsza, jedna jest nowsza, tylko ta chyba jest nowsza, jak się nie mylę. To też jest, to jest sześćdziesiąty ósmy, a ta jest pięćdziesiąty piąty. Tak, dobrze mówiłem, ta jest nowsza. I tutaj no, odnośnie próchnicy, w miarę fajnie to jest omówiony ten temat. Kolejna sprawa, no to to już takie atlasy, atlas chorób, Atlas chwastów, myślę, że to jest takie podstawowe. Tu mam takie ogólne uprawę. Gleboznawstwo szczegółowe, ogólna uprawa. Odnośnie tych takich ogólnych upraw mam tego szczegółowe uprawę. Kolejna innego autora ogólna. O, tu na przykład w tej książce ta też jest fajna i tutaj na koło setnej strony jest taka fajna tabelka odnośnie wapnowania, tylko to jest sto pierwsza strona? Jakoś tak zaraz. Zaraz. O, coś się pomyliłem. Ale na pewno jest tu ta tabelka odnośnie o, o, ta, o odnośnie wapnowania. To pomyliłem się o ile stron? dziewięćdziesiąt pięć, no. Także mówię, w każdej książce jest coś ciekawego. Te to tak średnio, bo to troszkę po prostu troszkę nas, nasza wiedza, nasze technologie uprawy poszły troszkę do przodu i zostały to tak jakby z tyłu. Mm. Rozpoznawanie gleb. To akurat jakiś się mi trafił, taki bardziej szkolny, ale też taki troszkę z grubsza omówione. Mikrobiologia, nie, nie to drobnoustroje, tu jest biochemia, degradacja, kultywacja. Tutaj jest książka, w której mam przekład, który wam wcześniej pokazywałem. To jest akurat oryginał. Mm. Dirt to Soil to akurat Gabe Brown. Tego pana możecie pooglądać na YouTubie. Co do czytania, taka bardziej luź, luźna książka, to nie jest taka stricte naukowa, tylko bardziej taka no luźna pogaduszka. Co do angielskiego to tak średnio i trochę ciężko mi idzie tego czytanie, ale postaram się to też przeczytać. Gleboznawstwo też fajna, tutaj też przeczytałem, tak jak mówię, no w zależności co kogo interesuje, tego szukać po prostu. Mm. Kolejna mikrobiologia, to akurat nie ta na temat. O, to książka też, w sumie moja pierwsza.
Taka ciekawostka w ramach, po prostu te też całą przeczytałem i to taka w, w ramach takiego zmiany systemu myślenia i tutaj jest takie fajne zdanie motywujące, ale teraz go nie znajdę. Wapnowanie gleb. <laughs> Też temat, myślę, że da spory gleba i życie, to to mu takie krótkie. E, tutaj mamy metodę oznaczania potrzeb nawożenia. To jest cała, cała metodyka badań, badań gleby. Tu jest naprawdę tych metod badania <laughs> bez badania gleb jest ojoj jeszcze trochę. I tutaj jest to wszystko właśnie rozpisane, co, jak i dlaczego. Ale to już tak mówię w ramach. No i fiz- ostatnia tutaj książka to już jest fizjologia roślin, też dość gruba. Też tak w ramach, żeby zrozumieć resztę. No i tak to z grubsza się prezentuje. Tak jak mówiłem, te książki z tego stosu polecam jak najbardziej. Te też są w miarę spoko. Reszta to jest taka bardziej ciekawostka. Mówię, tutaj część książek mam przeczytaną od deski do deski, caluśkę. Reszty mam tylko no, wybrane fragmenty, po prostu to, co akurat mnie interesuje, to czytam. I to naprawdę, no, wystarczy chcieć, poświęcić chwilę czasu, aby poczytać. Mówię, czytanie, wiedza nic nie boli. Sami też nie, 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 nie potrzeba wiedzieć wszystkiego, wystarczy tylko wiedzieć, gdzie, gdzie znaleźć to, co nas interesuje, bo każdy, każdym, no powiem tak, no mózg też ma ograniczoną zdolność przerobu informacji. Nie, nie ma osoby, która wiedziałaby wszystko i czasami podstawą jest tylko to, żeby wiedzieć, gdzie, gdzie szukać. To Einstein <laughs> mówił, jedyne co ci potrzeba, to wiedzieć, gdzie jest biblioteka. No i tak to by z grubsza wyglądało. Myślę, że przedstawiłem dość fajnie, pokrótce opisałem, filmik i tak dość długi wyszedł. Yy, ale, ale myślę, że tak jak właśnie wspominam wam, te starsze książki zazwyczaj są dużo fajniej opisane, omówione niż te nowe. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, że teraz mają lepszą aparaturę, lepszy sprzęt, tylko chyba uczelnie po prostu nie mają punktów za to. Gdzieś indziej poszły priorytety.
I ciężko jest znaleźć, znaczy znaleźć, może coś by tam znalazł, tam też tak w sumie w międzyczasie gdzieś tam znajdę, trafię jakąś książkę, przeszukuję jakieś aukcje i to co się trafi, to zamówię, zamawiam, teraz jest paczkomat, <laughs> także przysyłka jakieś się ma, no już mniejsza z tym. To są groszowe sprawy w sumie, a tak jak mówię, no wiedzy nikt nam nie zabierze i to co umiemy, jeżeli potrafimy przekuć na, na to, co robimy, no to jest jakby ułatwienie sobie drogi, że tak powiem. Jeżeli czytamy, rozumiemy, rozumiemy te procesy, które w glebie zachodzą, no to właśnie łatwiej jest nam to wszystko ogarnąć, łatwiej jest tam rozpoznać ból naszej gleby, łatwiej jest rozpoznać nam procesy, jakie ta nasza gleba przeszła. No i też dzięki temu łatwiej jest nam zrozumieć, w jaki sposób jest ją naprawić. Mówię, podstawą sukcesu w zrozumieniu swojej gleby jest właśnie jej poznanie. I tak jak zawsze Wam wspominam, ja robię dużo odkrywek, robię dużo badań, no i podpieram się właśnie wiedzą z tych książek, żeby je analizować. I stąd czerpię swoją wiedzę. I dużo, duża część wiedzy to już jest tak jakby umiejętność logicznego myślenia i łączenia faktów po prostu. W każdej książce jest opisany jakiś dany aspekt. I dużo, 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 jakby to powiedzieć. Fajnie jest umieć połączyć, połączyć właśnie te, łączyć te kropki, spinać to wszystko w całość, bo tak jak mówię, no nie, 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 nie wszystko jestem, jestem w stanie ogarnąć. I naprawdę bardzo dużo jeszcze nie wiem, bardzo dużo bym się jeszcze, jeszcze więcej chciałbym się nauczyć, poznać, bo tam, gdzie rozwiązuję zazwyczaj jeden problem, pojawiają się kolejne dwa pytania i tak się cały czas to toczy. Jak się zrozumie jeden proces, no to na ten proces wpływają jakieś enzymy, coś tam, coś tam, chciałoby się poznać, jak te enzymy działają, jak... Także mówię, i rozwiązanie jednego problemu rodzi zazwyczaj pięć kolejnych, albo co najmniej dwa. I tak jak już wcześniej wspominałem, właśnie umiejętność takiego logicznego myślenia czasami naprawdę już bardzo ułatwia nam proces, proces nauki. Co, co mi się na przykład nie podoba w, w naszym, naszym systemie nauczania? Właśnie to, że zabijają w uczniach umiejętność logicznego myślenia, zabijają takie, <laughs> jakby to fajnie wam powiedzieć, fantazję, że tak powiem.
Zabijają takie nieszablonowe myślenie, o, że tak powiem. Mamy A, B, C, D, jedna odpowiedź, co miał autor na myśli, kto... Ech. I masz klucz i musisz w niego trafić. Zakuj, zdaj, zapomnij. Wszystko w temacie. I mówię, brakuje, brakuje takiego na studiach, o, powiem wam tak, taką anegdotkę, na studiach dużo więcej wiedzy. Myślę, że nie tylko ja, ale i wszyscy wynosili, gdy zajęcia były po prostu tylko bardziej luźną formą, formą były prowadzone, bardziej taką rozmową, aniżeli takim sztywnym przykładaniem. Tak jak mieliśmy jakieś zajęcia, pani profesor P, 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 P powiedziała, co miała powiedzieć, do widzenia. A co innego, jak pan profesor zadał pytanie, zainicjował jakiś temat, skłonił nas do, do rozważania, przemyślania tego problemu i rozwiązania problemu. Takie zajęcia były najfajniejsze właśnie. Takie luźne, luźne, <laughs> znaczy luźne gadki, no może nie tyle, że gadki, tylko takie na zasadzie wymiany. Profesor ma swoją wiedzę, uczniowie też część, część, no większość na rolnictwie posiada jakieś tam gospodarstwa, ma swoją praktykę i właśnie taka wymiana, wymiana doświadczeń, doświadczeń uczniów z wiedzą, z wiedzą, z teorią profesorów. Myślę, że to jest właśnie najfajniejsze, żeby umieć rozmawiać, wymieniać się tymi poglądami. Mówię, profesor czy ten, ten ma wiedzę i jeżeli ktoś ma jakieś swoje przekonania, swoje tezę, to dzięki takiej rozmowie z profesorem może albo się utwierdzić w tej tezie, albo może zrozumieć, gdzie popełnia błąd w swoim myśleniu. I właśnie takie zajęcia by były najfajniejsze, żeby każdy mógł zrozumieć dany, dany temat, a nie tylko zakuj, zdaj, zapomnij. Dobra, dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć.